Rozdział 2. Spotkanie z wyobrażoną kobietą. W miłym wietrze popołudniowego szumu Tomasz znalazł się w ogromnej bibliotece pełnej starożytnych tomów i cichej atmosfery. Szukając schronienia przed ciemnymi myślami, natknął się na piękną kobietę o długich, czarnych włosach i spojrzeniu, które wydawało się patrzeć głębiej niż do duszy. Miała ona niebieskie oczy, otoczone grubymi rzęsami, które wyglądały jak piękne, czarne listki. Zatrzymała się przed jednym z stołów, a Tomasz nie mógł uniknąć jej uwagi. Zaniepokojony, nieśmiało spojrzał w jej kierunku, a ta bez wahania zwróciła się w jego stronę. Kobieta uśmiechnęła się, a Tomasz poczuł, jak jego serce zaczęło bijać gwałtownie. W tym momencie nie potrafił nic powiedzieć, tylko spojrzał w głąb jej oczu, w których widział coś magicznego. Zrozumiał, że kobieta była idealnym stworem, wcieleniem jego marzeń. Z nieśmiałością zaczął mówić, a kobieta zaczęła śmiać się i mówić z uśmiechem. Ich rozmowa była pełna napięć, ale także pełna pożądania. Tomasz nie mógł uwolnić się od jej spojrzenia, które wydawało się palić jego duszę, a kobieta, zobaczywszy jego wzruszenie, zaczęła coraz bardziej uśmiechać się, wydając się coraz bardziej zachęcona. Ich pierwsze spotkanie wydawało się być początkiem czegoś wielkiego, czegoś, co mogło zmienić ich życie na zawsze.